Dzień dobry, witam Państwa, firma Bellator Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj prezentujemy walec stalowy marki BOMAG, model B W sto pięćdziesiąt cztery A P cztery V A M, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Mamy tą maszynę od paru dni. Tutaj zdążyła już się rozgościć, dlatego możemy swobodnie Państwu ją pokazać i za chwilę powiemy o tych najważniejszych aspektach. Pokażemy wszystko to, co powinniśmy tutaj przedstawić, żeby Państwo mieli pełny ogląd tej maszyny bez przyjeżdżania, a już kiedy naprawdę będzie duże zainteresowanie, to wtedy zapraszamy na miejsce, żeby na własne oczy przekonać się o stanie tej maszyny. Bo stan jest bardzo dobry, wygląda schludnie, czysto, nie jest zapaćkana, nie jest ubrudzona, nie ma jakichś wycieków. Wszystko tutaj wygląda bardzo ładnie, bębny są odmalowane. Jeśli chodzi o wyposażenie zewnętrzne, takie, które rzuca się w oczy, no to mechanizm zagniatacza i obcinaka krawędzi właśnie z tej strony. I może od tego przedniego bębna zacznijmy, czyli rolka dociskowa. Mamy zgarniaki, wszystko w bardzo dobrym stanie tutaj. Bęben również. Wygląda wszystko bardzo dobrze. Jeśli chodzi o gumy amortyzatorów, postaram się tutaj zajrzeć. Też wyglądają w porządku. No w końcu walec jest młody, to nie jest, to nie jest maszyna, która ma dziesięć lat, tylko raptem sześć. Więc on, ona musi wyglądać dobrze. Aczkolwiek no, zdarzają się firmy, z których te maszyny jak wracają, no to po prostu można co najwyżej się rozpłakać w takim przyjeżdżają stanie. Zielony bęben. Dokładnie to tutaj widać tą właśnie kryzę. Jeszcze tutaj z bliska rzucimy ok-, okiem na spryskiwacze. Zgarniak tutaj też wygląda świetnie. Praktycznie niezużyty. No i druga strona bębna.
Czyli też tutaj możemy zerknąć na gumę amortyzatora amortyzujące. Nic tutaj nie wycieka. Wszystko jest w bardzo dobrym stanie zachowane. Stopnie do wchodzenia na górę. I jeszcze zajrzymy do środka tutaj na łoże bębna, smarowniczki. Widać tutaj smarowane było, więc ktoś o tą maszynę dbał. I teraz możemy przeskoczyć od razu do bębna tylnego. Również tutaj zgarniaki w bardzo dobrym stanie. Gumy amortyzatorów również wszystko w stanie idealnym. Nóż, no chyba nieużywany, no tak wygląda, jakby był nieużywany. Tak samo ta rolka w sumie tak wyglądała, jakby jej ktoś nie używał. Chociaż może jest tutaj odmalowane, no nie, nie mam takiej informacji na chwilę obecną. Bęben. No w Bomagu tradycyjnie te bębny są jakieś takie cieńsze niż w Hamie. Zgarniak drugi i spryskiwacze. Dobrze to wygląda. Lampy nieporozbijane. Komplet lusterek zarówno z przodu, jak i z tyłu. No, przeskoczyłem trochę na inne elementy, a jeszcze miałem pokazać drugą stronę bębna. Też tutaj widzimy, że wygląda to wszystko bardzo dobrze. I jeszcze rzut oka na łoże bębna tandemu, zbiornik z płynem hydraulicznym. I zaraz zajrzymy do silnika. Po drodze jeszcze opowiem o oświetleniu. Mamy tutaj właśnie oświetlenie robocze bębnów w standardzie L E D. I ono jest na, na każdym bębnie, jak widać. Tutaj też mamy tą lampkę oświetlającą dodatkowo. No w Hamie, w Hamie jest tego trochę więcej, dlatego że ym, mamy jeszcze doświetlanie samych komór bębnowych. Lampy przednie drogowe, kierunkowskazy również wszystko w całości. Nic nie jest zniszczone. I druga strona tych lampek.
No to jest walec jeszcze w tej budzie, mówiąc tak ogólnikowo, starej. Teraz już mamy nowe walce Bomaga. Niedawno mieliśmy taki, takiego przedstawiciela tutaj. Już wyświetlacze ciekłokrystaliczne, szmery, bajery, super fotel, różne dodatkowe opcje. No i silnik Kuboty pięćdziesiąt pięć przecinek cztery K W. Porządny silnik, bardzo popularny. W Hamie tak samo jest stosowany w walcach typu D V plus siedemdziesiąt i, czyli w tych lżejszych do ośmiu ton. Mamy wyłącznik masy. No z drugiej strony Państwu nie pokażę silnika, dlatego że tam akurat w tym, w tym modelu nie ma tej opcji, żeby drugie drzwi były otwierane. Zbiornik na wodę. Tutaj też jest wszystko w porządku, nic się nie dzieje. No, jeszcze zajrzyjmy tutaj. To jest czysto, nic tutaj nie, nie cieknie, nie kapie, silnik jest suchy. Myślę, że nikt nie będzie zawiedziony stanem tego walca. Tym bardziej, że tak naprawdę przebieg tej maszyny to jest raptem dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery motogodziny, więc tak naprawdę niewiele ten walec przepracował. To co mówiłem, lusterka także z przodu, komplet lusterek, no i oświetlenie LEDowe na poddaszu, na podszybiu. Mamy tutaj mieszane takie oświetlenie LEDowe i te standardowe lampki bomagowskie, które wszystkie walce mają wychodząc z fabryki. Są zwykłe, nie, nie LEDowe. No i wchodzimy do środka, żeby zobaczyć środek i serce walca, czyli system Asphalt Manager. Fotel nie jest tak jak w Hamie sterowany mm, elektronicznie. No tutaj przesuw jest ręczny. Mamy tutaj tą dźwignię, za pomocą której możemy ten fotel albo obrócić, albo przesunąć w bok. Pulpity sterujące, słynny kołowrotek karbonowy. Jeśli chcielibyście go kupić samego, to jest koszt z trzydzieści tysięcy. <laughs> Żartuję. Nie wiem, tak naprawdę to jest żart. Wygląda jak karbon, ale to pewnie karbon nie jest. Fotel z zagłówkiem. Zagłówek można chyba wysunąć. Czasami ich brakuje właśnie w walcach.
ale ten wszystko ma na miejscu. No i sam fotel wygląda bardzo dobrze. Tutaj też nic nie jest zniszczone, jeśli chodzi o plastiki, gniazdo zapalniczki, gniazdo U S B. Wszystko tutaj jest w naj-, jak najlepszym stanie, jest gaśnica nawet na wyposażeniu, półeczki. No i radio. Radio oczywiście, um, osłony, schowek dodatkowy. No i jest tutaj też drukarka służąca do wydruków pewnie parametrów zagęszczania. Natomiast wcześniej jak próbowałem sobie to w walcu uruchomić, to no jakoś mi się nie udało. Nie, nie wiem, na czym to polega. Przyznaję, nie czytałem instrukcji do Asphalt Managera, więc nie wiem, jak to o, obsługiwać. Na chwilę obecną tego Państwu nie pokażę. Z dodatkowych wygód w walcu mamy klimatyzację. Jest klima. No jest radio, tak jak widzieliśmy wcześniej, także no, komforcik jest w tym walcu. Myślę, że operatorzy nie powinni narzekać na jego możliwości. Uruchamiamy sprzęt. Zaraz nam się pokażą godziny. Proszę bardzo, dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery motogodziny przepracowane. Czas tu jest jakiś wschodnioindyjski. Hmm. I co? Nie pozostaje nic innego jak uruchomić maszynę. Silnik ładnie zaskoczył. Coś tam popiskuje. Pewnie jakiś pasek. E, możemy sobie tutaj po-, pokazać, jakie aktualnie jest zużycie, takie na postoju. O, mamy jeden, jeden litr na godzinę. Oczywiście jak tylko zwiększymy obciążenie obroty silnika, to, to, to zużycie wzrośnie. Napięcie akumulatora, temperatura asfaltu. Tu w momencie, kiedy włączymy wibrację, no to tutaj będziemy widzieli, jaka jest częstotliwość. No te godziny są, znaczy to zużycie paliwa jest chyba najciekawsze, godziny już Państwo widzieli, więc nie będziemy tego pokazywać na nowo. Yy, ten kołowrotek tutaj yy, kręcę, wszystko się rusza, telepie mną, także lepiej to robić podczas jazdy. Niestety muszę używa-, uważać, ponieważ za, za mną stoi kruszarka szczękowa. Będę już jej przestawiał. Z przodu znowu granulator destruktu asfaltowego.
Więc trochę mam tutaj pole ograniczone, jeśli chodzi o jazdę, ale postaram się Państwu te najważniejsze rzeczy pokazać. Tutaj widzimy, jeśli chodzi o Asphalt Manager, no to tryb oscylacji jest też uruchomiony. Natomiast tutaj już mamy wibracje, pomiar zagęszczania tutaj będzie wyświetlany na tych wskaźnikach. Wybieramy sobie po prostu głębokość tej wibracji, do, do jakiego poziomu ma być to zagęszczanie wykonywane. Oczywiście można się w tryb manualny przełączyć całkowicie. I tutaj mamy jeszcze te dodatkowe przyciski teoretycznie sterujące pracą drukarki, rejestrujące te przebiegi. Jakoś to tutaj można obsługiwać. Więc to, to nie ma jakiejś dużej filozofii, bo to, ten system nie jest jakiś skomplikowany i wyrafinowany. No, na pewno ułatwia, choć tak jak się dowiedziałem, istnieje, jest taki pogląd, że no jedni operatorzy lubią ten system, a inni w ogóle go nie używają, pomimo że go mają, bo opierają się na swoim własnym doświadczeniu i, i wyczuciu tego, jak maszyna się zachowuje podczas zagęszczania masy, czy to, czy to jakichś innych materiałów, które tym walcem można zagęszczać. Podbudowę, nie wiem, nie wiem, co tam jeszcze wchodzi w grę. Dobra, spróbujmy wrzucić go na wyższe obroty. Od razu zużycie troszkę skoczyło. Ja tu teraz pojadę i będę kręcił. Widać tam w lusterkach, że tandemy się skręcają. Ja tu kręcę, walec skręca, więc wszystko jest responsywne, działa. Nie lubię jeździć tutaj po kratkach ściekowych, no ale nie miałem wyjścia. To samo do tyłu. Tandem się tam bardzo już skręca. Ładnie to wszystko pracuje. No, w tym lusterku nie będę widział, więc pozostanę przy, przy tych przednich.
Zużycie jest troszkę większe w tej chwili. Teraz się zatrzymałem i teraz to, co pokażę, czyli przesuw i obrót. Również to tutaj wszystko funkcjonuje. Szyby są oczywiście otwierane. Proszę, można sobie szybę samą otworzyć. Ona ma tutaj zaczepy, można ją puścić. Ona się tutaj zaczepia i tu mamy przycisk zwalniający blokadę, żeby tą szybę sobie całkowicie zwolnić, żeby ona nie była zablokowana. Ja mogę się tutaj teraz walcem wysunąć nawet poza, poza krawędź i dzięki temu będę mógł, poza krawędź okna, i dzięki temu będę mógł Państwu pokazać, czy mechanizm działa. Oczywiście działa. Idzie. Sobie działa. Nie. A więc mogę wracać do pozycji wyjściowej. Tak jak mówiłem, no, funkcjonowania Asfalt Managera nie pokażę. Myślę, że to powinniśmy pojechać na jakąś e, dziką e, przestrzeń, gdzie można by szaleć bez problemu. Tutaj na tym asfalcie już ułożonym to budynek dostaje w kość. Jeśli Państwa ten walec zainteresował, yy, chcielibyście go zobaczyć na żywo, zapraszamy do kontaktu, tak aby dowiedzieć się, czy on jest dalej na miejscu, czy jest dostępny, czy jakiś klient go nie zarezerwował, czy wręcz nie kupił. Maszyna nie będzie dostępna do wynajmu, więc tylko sprzedaż wchodzi w grę. Wszystkie kontakty znajdziecie na naszej stronie w w w kropka bellator myślnik m b kropka p l w zakładce kontakt. A jeśli interesują Państwa nowe maszyny fabrycznie, te, w których się aktualnie specjalizujemy, czyli granulatory destruktu asfaltowego marki CAMS, czy też kruszarki, na przykład szczękowe, ale też i udarowe, i stożkowe marki TESAB, Również zapraszamy do kontaktu. TESAB także ma w ofercie przenośniki taśmowe oraz przesiewacze. Mamy dostępną pełną gamę, już parę maszyn zostało sprzedanych w Polsce po raz pierwszy. Możecie już nawet umówić się na pokazanie, na zobaczenie takiej maszyny w trakcie pracy na żywo u klientów, którzy tą maszynę zakupili. Możecie się przekonać o ich jakości, o, o efektywności, o tym, jak wygląda cały proces i jakie frakcje otrzymujemy na końcu, jak to wygląda jakościowo. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Dobrego dnia, popołudnia, wieczoru. Trzymajcie się. Cześć.